Wieczór. Nazywam się Ewelina Pieczka. Występuję dzisiaj w podwójnej roli przed Państwem, dyrektorki muzeum oraz kuratorki wystawy pięćdziesiątej czwartej edycji Rudzkiej Jesieni. Witam serdecznie tak licznie Państwa, Państwa zgromadzonych w naszym muzeum w ten jesienny wieczór. Mam nadzieję, że taka frekwencja zawsze będzie w naszym muzeum. Mam ogromny zaszczyt powitać gości honorowych. Witam serdecznie panią Annę Krzysteczko, zastępcę prezydenta miasta Ruda Śląska. Witam bardzo serdecznie panią Urszulę Koszucką, posłankę na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Witam pana Andrzeja Sośnierza, prezesa Fundacji Zamek Chudów. Zapraszamy do przodu. Witam serdecznie wszystkich naszych przyjaciół muzeum. Widziałam panią Urszulę Dworaczek, przedstawicielkę zarządu naszych rudzkich filatelistów, także serdecznie witam pani Urszulo. A panie, zapraszam tutaj od razu do pierwszego rzędu. Witam serdecznie panią doktor habilitowaną profesor Uniwersytetu Opolskiego, panią Dorotę Świtałę-Trybek, członkini naszej Rady Muzealnej, naszą przyjaciółkę muzeum, z którą muzeum współpracuje od wielu, wielu lat. Witam serdecznie wszystkich muzealników, muzealniczki, naszych zaprzyjaźnionych muzeów, no i przede wszystkim Państwa, wszystkich uczestników naszego konkursu Rudzka Jesień, ale również wszystkich gości, przedstawicieli rodzin. Proszę Państwa, dzisiaj kilka takich ważnych punktów naszego spotkania. Przede wszystkim no, chciałabym podzielić się tak dwoma zdaniami na temat historii naszego konkursu Rudzka Jesień, bo widzimy się po rocznej przerwie konkursu, który, aż trudno uwierzyć, pierwszy raz odbył się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Oczywiście było kilka lat bez naszej Rudzkiej Jesieni, także przez to nie do końca zgadza się ten przelicznik, że to, że to dopiero pięćdziesiąta czwarta edycja. Ale początkowo Rudzka Jesień to był przegląd, przegląd twórczości naszych amatorów, artystów z Bielszowic oraz z Nowego Bytomia. Ci w Bielszowicach byli stowarzyszeniem, które miało swoją siedzibę w Zakładowym Domu Kultury Kopalni Bielszowice. Nowy Bytom to oczywiście przy Zakładowym Domu Kultury Huty Pokój. I właśnie w sześćdziesiątym szóstym roku świętej pamięci pan Władysław Luciński wymyślił ten przegląd. Właściwie to co roku odbywały się dwa, Rudzkie Jesienie i Rudzkie Wiosny. Natomiast od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku konkurs ten organizowany jest w murach naszego muzeum. Wcześniej oczywiście to była Izba Regionalna. W przyszłym roku mamy taką uroczystość pięćdziesięciolecia istnienia naszej instytucji, a później Muzeum Społeczne, wreszcie Muzeum Miejskie. I co roku my jako organizatorzy tej Rudzkiej Jesieni mamy taki lekki stres, czy uda się znowu zachęcić kolejnych artystów, kolejne pokolenia twórców do tego, aby wziąć udział w, w tym naszym, tej naszej Rudzkiej Jesieni. Bardzo się cieszę, że nie zawiedliśmy się na Państwa i możemy prezentować Państwa pracę na naszej ekspozycji. Myślę, że teraz moglibyśmy przejść już do części oficjalnej ogłoszenia wyniku konkursu, wręczenia nagród. Poproszę pana Andrzeja Godoja, kierownika działu naukowo-oświatowego, o przeczytanie protokołu. Pan Andrzej był również członkiem jury naszego konkursowego. Chciałabym też powołać szacowne gremium do wręczania nagród, także zapraszam pani prezydent, zapraszam panią Koszucką również tutaj do wręczania, a w momencie, kiedy nazwiska laureatów będą wygłoszone przez pana Andrzeja, zapraszam serdecznie laureatów tutaj na środek po odbiór nagrody.
Protokół posiedzenia jury konkursu plastycznego dla twórców nieprofesjonalnych, pięćdziesiąta czwarta Rudzka Jesień. Dnia dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Muzeum Miejskim imienia Maksymiliana Chroboka w Rudzie Śląskiej odbyło się posiedzenie jury pięćdziesiątej czwartej edycji konkursu plastycznego dla twórców nieprofesjonalnych Rudzka Jesień. Konkurs ten ma charakter otwarty i zasięg ponadregionalny. Tegoroczna edycja konkursu obejmowała prace z zakresu malarstwa. Informacja o konkursie publikowana była wielokrotnie w środkach masowego przekazu, prasie, radiu, telewizji, a także na stronie internetowej Rudzkiego Muzeum. Pracę oceniała komisja w następującym składzie. Profesor Jan Szmatloch, profesor sztuk plastycznych, były wieloletni kierownik, pracownik druku wklęsłego w Katedrze Grafiki A S P w Katowicach. Sonia Wilk, historyk sztuki, kierownik działu plastyki nieprofesjonalnej w Muzeum Śląskim w Katowicach. Anna Grabińska-Szcześniak, etnolog, kierownik działu etnografii w Muzeum Górnośląskim w Bytomiu. Andrzej Godoj, historyk, kierownik działu naukowo-oświatowego w Muzeum Miejskim w Rudzie Śląskiej. Ewelina Pieczka, etnolog, kierownik działu etnografii w Muzeum Miejskim w Rudzie Śląskiej. Tegoroczna, pięćdziesiąta czwarta edycja konkursu zgromadziła wokół siebie siedemdziesięciu ośmiu twórców pochodzących z różnych śląskich miejscowości. Większość z nich zrzeszona jest w różnych grupach, stowarzyszeniach i klubach plastycznych. osiemnaście osób wzięło udział w Rudzkiej Jesieni po raz pierwszy. Do konkursu zgłoszono sto osiemdziesiąt sześć prac wykonanych w technikach malarskich.
Pierwszym etapem oceny prac konkursowych przez jury było wyselekcjonowanie i wybór tych dzieł, które zostaną zaprezentowane na ekspozycji pokonkursowej. Traktując samo zakwalifikowanie się na wystawę za jedną z form wyróżnienia autorów. Członkowie sądu konkursowego wybrali sto jedenaście prac, które ich zdaniem są szczególnie interesujące i warte pokazania szerszej publiczności. Po tej wstępnej selekcji jury przystąpiło do szczegółowej oceny prac konkursowych, poszukując najciekawszych dzieł będących odzwierciedleniem indywidualnej wizji świata autora. Jury przyznało następujące nagrody i wyróżnienia. Nagroda Andrzej Karpiński za pracę Upadek górnictwa.
Jest, tak jest. Brawo!
Nagrody mają w tegorocznej edycji charakter równorzędny. Nagroda Stefan Burzyński za pracę Częstochowa Plac Biegańskiego.
Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo tak tego bardzo, bardzo ładnie. Sześć roku miałem dwóch trzecią, a teraz idzie do przodu. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
To my dziękujemy.
Spada na No, dziękuję bardzo.
Nagroda Józef Ozdarty, praca Śnieg na śledziu. Śledziu na Goduli, proszę Państwa, to jest nazwa lokalna. Nagroda Bernard Stanek za pracę Spotkanie przy ławce.
Gratuluję, panie Bernardzie. Naprawdę to bardzo i spotkanie przy ławce to gdzie? Cieszę się. Gratuluję.
Wyróżnienie. Andrzej Sodowski za pracę Oczekiwania. Wyróżnienie. Anna Jurkowska za zestaw prac.
Pani debiutuje w naszym konkursie, tak?
Wyróżnienie. Robert Siewniak za pracę Festyn.
Gratuluję panie Robercie Państwa. To festyn zwierza, nie
Wyróżnienie. Andrzej Lubowiecki za pracę Bytomska.
Gratuluję, panie Andrzeju. Jak długo pan maluje?
Wyróżnienie. Zbigniew Zając za pracę Czerwony Turban.
Gratuluję serdecznie. Jak długo pan malarstwem zajmuje?
Wyróżnienie. Barbara Sproncel za pracę Krajobraz rzeka Jamna.
Gratuluję panie Barbaro. Jak długo pan
Wyróżnienie Krzysztof Webs za pracę Nasz węgiel, nasz piec. Ostatnie na liście, ale równorzędne wyróżnienie dla Jacka Sierszewskiego za pracę ze dnia wczorajszego.
Gratuluję. Pierwsza nagroda. Proszę, pierwsza w życiu nagroda. Podwójne brawa.
Na podstawie protokołu komisyjnego podliczenia głosów publiczności jury uznało, że laureatem Nagrody Publiczności w poprzedniej, pięćdziesiątej trzeciej edycji konkursu Rudzka Jesień została Joanna Studnik za obraz K V S. Jury składa serdeczne gratulacje laureatom oraz podziękowania dla wszystkich uczestników konkursu. Tegoroczna edycja udowodniła, że nadal istnieje społeczna potrzeba organizowania przeglądów twórczości nieprofesjonalnej i należy wspierać amatorski ruch plastyczny. Co roku w Rudzkich Jesieniach bierze udział spora ilość uczestników, stale pojawiają się nowi twórcy, również spoza regionu, dając nadzieję na dalszy rozwój konkursu. Zapraszamy więc serdecznie do udziału również w kolejnej przyszłorocznej pięćdziesiątej piątej edycji Rudzkiej Jesieni i życzymy dalszych sukcesów twórczych.
Może chwilę ja jeszcze dodatkowo. Chciałem przekazać tą nagrodę, przekazać dla muzeum.
Do mikrofonu.
Chciałem przekazać ten obraz nagrodzony, Panorama Częstochowy dla Muzeum w Rudzie Śląskiej.
Dziękujemy bardzo.
Do, nas, do naszych zbiorów, tak?
Nie tylko do przekazania od siebie, ale do miasta, żeby to była współpraca między miastem Rudą Śląską a Częstochową, żeby się była współpraca, dlatego ten obraz pokazuje panoramę Częstochowy, żeby to pokazać, że Ruda Śląska widziała Częstochowę.
Dobrze, a następnym razem będzie obraz z Rudą Śląską, tak?
Proszę przekazać mi dokument w podpisie przekazania tego.
Dobrze, dobrze, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Szanowna Pani Dyrektor, szanowna Pani, Pani Poseł, szanowni twórcy i wszyscy zaproszeni goście. Chciałoby się powiedzieć, że Rudzka Jesień, wystawa pokonkursowa i konkurs wpisuje się w tegoroczną Rudzką Jesień Kulturalną, ale niestety tak nie mogę powiedzieć. W październiku inaugurowaliśmy Rudzką Jesień Kulturalną w naszym mieście, no i konkurs Rudzka Jesień był przed Rudzką Jesienią Kulturalną, dlatego Pani Dyrektor, w imieniu prezydenta, pana Michała Pierończyka, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za wieloletnią kontynuację tego konkursu. Państwu bardzo serdecznie dziękuję, że odpowiedzieliście na zaproszenie pani dyrektor muzeum i zechcieliście wziąć udział w konkursie. I tak jak pani dyrektor mówiła, że była zestresowana, czy państwo weźmiecie udział. Myślę, że w przyszłym roku pani dyrektor stresu nie będzie żadnego, patrząc na tak liczne grono. Dla mnie było ogromnym zaszczytem, że to właśnie ja mogłam wręczać Państwu te wyróżnienia wraz z panią poseł. Dlatego dziękuję komisji konkursowej, bo dobrze jest przyjechać, wręczyć nagrodę, pogratulować i wyjechać, ale najważniejsza jest ta praca oceniająca, którą wykonywała komisja konkursowa. Dlatego na ręce pani dyrektor, pani kurator wystawy bardzo dziękuję za pracę poprzedzające dzisiejsze wydarzenie. Państwu gratuluję, gratuluję tej wyjątkowej pasji i jak rozmawiałam z laureatami, tej długoletniej pasji. Wszystkiego dobrego życzę, zapraszam w przyszłym roku na pięćdziesiątą piątą Rudzką Jesień. No i czego Państwu jeszcze życzyć? Oby Wam się wszystkim wiodło. Jeszcze raz pozdrawiam od prezydenta miasta Michała Pierończyka i zapraszam do naszego Rudzkiego Muzeum w przyszłości. Dziękuję, kłaniam się.
Szanowna Pani Prezydent, Pani Dyrektor, Szanowni Państwo. Myślę, że wszyscy czujemy, że jesteśmy wśród wyjątkowych osób posiadających wyjątkową wrażliwość, ale także taką umiejętność dzielenia się samym sobą, swoimi przeżyciami, pasjami, sercem i duszą z otoczeniem. Przed chwilą byliśmy świadkiem nie tylko umiejętności pięknego malowania, ale także umiejętności pięknego dzielenia się tym, co się wykonało. To, że Pan zaproponował, że podaruje ten piękny obraz muzeum, też świadczy o takiej osobowości, emocjonalności i wrażliwości. I za to serdecznie Państwu dziękuję. Myślę, że to jest wyjątkowe i w naszych czasach takie postawy prospołeczne, postawy, które zauważają świat w innych kolorach, w innych barwach, patrzą na to otoczenie wokół z innej perspektywy i potrafią zauważyć coś, co zwykli ludzie, tacy jak ja, nie widzą, ale też nie potrafią tak pięknie malować. Także dziękuję Państwu za to, że dzielicie się sobą. Dziękuję Państwu za to, że możemy podziwiać te piękne prace. Dziękujemy, że, że możemy obcować ze wspaniałymi ludźmi. Pani dyrektor, pani prezydent. Myślę, że będziemy kolejny raz świadkiem pięknych prac za rok, do czego pani dyrektor już dzisiaj i pani prezydent zaprasza, a ja chętnie będę uczestniczyła i patrzyła na te piękne prace, które nas po prostu wzruszają. Dziękujemy serdecznie.
Proszę Państwa, żeby już nie przedłużać, ja jeszcze mam kilka takich informacji organizacyjnych. Pierwsza informacja do laureatów. Tutaj pod sceną wręczaliśmy tylko symboliczne dyplomy i kwiaty. Po nagrody finansowe zapraszamy do naszego sekretariatu, tam trzeba podpisać odpowiedni druczek. Dla wszystkich uczestników naszego konkursu mamy dyplomy za udział. Ale żeby może po, po pierwsze nie przedłużać i nie wiem, czy logistycznie by się to udało ogarnąć, to po prostu zapraszam tutaj do siebie wszystkich obecnych po taki symboliczny dyplom. Wszystkim bardzo, bardzo gratuluję. Dziękuję za ten liczny udział. Zapraszam na wystawę, na której mamy same prace malarskie, bo tak jak kolega Andrzej przeczytał, w protokole, w protokole mieliśmy tylko technikę plastyczną albo aż, ale oczywiście jak zwykle ta wystawa porusza swoją różnorodnością i to pod każdym względem. To zestawienie, które zostało zaprezentowane na ekspozycji, było bardzo często takie bardzo intuicyjne. Także mam nadzieję, że że wszystkim przypadnie do gustu, jeżeli nie, no to trudno. Ja przyznam się szczerze, że w tym roku przygotowywałam tę wystawę trochę na jednej nodze i ona by się nie odbyła, mam wrażenie, albo nie miałaby takiego wizerunku jak dzisiaj, gdyby nie moi współpracownicy, pracownicy muzeum. Przede wszystkim chciałam podziękować panu Mateuszowi Kitlowi z działu etnografii za ogromną pomoc, wsparcie oraz paniom z działu technicznego, pani Krystynie Stodółkiewicz, pani Renacie Kozok i pani Monice Stodółkiewicz i również panu Eugeniuszowi Mrugale za to, że tak ogarnęli technicznie naszą wystawę i możemy ją dzisiaj podziwiać. Jednocześnie podczas zwiedzania wystawy jest możliwość oczywiście wybrania sobie jednej pracy, tej, która się najbardziej podoba, ale nie zabrać sobie ją do domu, tylko oczywiście zagłosować na tę pracę. Mamy przygotowane karteczki i urnę i zawsze co roku oczywiście możecie Państwo wziąć udział w tej zabawie i oczywiście fundujemy na przyszły rok nagrodę publiczności. Pani Joanna niestety musiała dwa lata poczekać <laughs> na tę nagrodę i nawet już zapomniała, że dwa lata temu brała udział w Rudzkiej Jesieni, ale myśmy się przypomnieli, bardzo się cieszymy i myślę, że możemy uznać naszą wystawę za otwartą. Serdecznie wszystkich Państwa zapraszam do zwiedzania i na symboliczny poczęstunek. Dziękuję bardzo. Uczestników zapraszam pod odbiór dyplomu.
O, tu jest mój obraz.
Zdjęcia zrobiłem, ale tam się odbijała.
Proszę pani, chcę, żeby pan na kamerze.
Wielowarstwowe to jest nakładanie. I takie ryby tam były.
Obrazy. Jestem na wernisażu obrazów.
I one na nas w ogóle patrzą. One mają to, co powiedzmy Matki Boskiej średniowieczne, że wzrok skierowany. Tak to nie. Oczywiście, ta, ta ryba z każdej strony patrzy na mnie.
Już pokazywałem chyba? Tak.
Andrzeju, może jeszcze nie
Dobra, tylko przejdę.
No.
Chwileczkę.
Każdy obraz ma swoją historię.
Dzień dobry. To jest fajne. No. Nie, tyle ludzików na jedną wrażenie malować to jest ciężko.
Ja, no,
Ja tam maksymalnie jedną, jedną osobę namalował, ale tyle.
no, nie, nie, faktycznie, ale oczywiście, no ja no,
No jest to, trzeba, trzeba mieć do tego jednak. No. Przecież sceny, nie sceny tu są.
tak, i
Pokażesz tutaj. Ładnie.